Najdłuższa w historii. Tak tutaj zasłyszałem Gromda i no i chyba się nie da w kilku zdaniach podsumować tego, co się dzisiaj wydarzyło.
Najdłuższa?
Tak słyszałem, że najdłuższe walki i łączny czas trwania był najdłuższy.
No pewnie tak było, no dobra, no to fajnie, no. Jak najdłuższe, to myślę, że kibice się bardzo cieszyli z tego powodu, bo mogli pooglądać najdłuższą gromdę, jaka była dotychczas. Myślę, że obrazkowo była też fajnie, kolorowo, były fajne dziewczyny, były fajne walki. No mam nadzieję, że się podobało, bo mi osobiście podobało się bardzo.
No właśnie, nastawienie było takie, że wrzesień to jest ten taki tak docelowe wydarzenie, które ma zrobić to boom, a tutaj po drodze taka wakacyjna Gromda i wyskoczyła i się okazało, że zrobiła też boom.
To było takie bum bum, podwójne bum bum, nie? Nie, naprawdę powiem szczerze, że jestem mega zadowolony, bo to, co zobaczyłem, to, co odbieram telefony i to, co dostaję wiadomości, to myślę, że naprawdę widać, że się podobało. Myślę, że to jest taki dobry kierunek, bo wczoraj jak rozmawialiśmy, mówiłem, że ci zawodnicy dostaną drugą szansę. Ci zawodnicy drugą szansę wykorzystali. Ja myślę, że najbardziej z tego wszystkiego wykorzystał ją Łukasz Załużka, który w pierwszej gromdzie był znokautowany ciężko przez Tysona, nie poddał się, walczył, żeby po prostu wystąpić w boksie zawodowym, później walczył, żeby wystąpić znowu na gromdzie. No i dzisiaj widzimy, że GROMDA Beach była jego. Łukasz wygrał, no i bardzo się cieszę z tego powodu, bardzo mu gratuluję. No, gratuluję wszystkim zawodnikom, bo wiadomo, że zostawili serce. No i co mogę powiedzieć? No tyle, jestem bardzo zadowolony.
No, Brodacz dopiął swego, ale mówi tutaj, jak rozmawialiśmy, to mówił, że boks teraz trzeba zmazać plamę w boksie zawodowym.
No najpierw niech się cieszy z tego zwycięstwa na Gromdzie Beach, a jeśli chodzi o zmazanie plany w boksie zawodowym, to my na Gromdzie spełniamy marzenia i myślę, że to marzenie spełnimy też Łukaszowi i damy mu tę walkę w boksie zawodowym, żeby zaboksował. Miejmy nadzieję, że też wygraną tak jak na Gromdzie. No i co? No i co? Musimy jechać dalej, bo nie ma czasu, nie ma odpoczywania, bo za chwilę znowu kolejna gromda, kolejny finał i myślę, że ten finał Zadyma Gromadzkiej też jest elektryzujący dla wszystkich, tak jak ta gala.
Było dzisiaj sporo takich twarzy, które już widzieliśmy, dostały drugą szansę, drugie życie, jak to mówiliście, ale też były nowe postaci, jak na przykład Nikoś, jak on wypadł.
No powiem szczerze, że tak zadowalająco, bo widzieliśmy, że on był bodajże na Gromdzie piątce rezerwowym. Powiedziałem mu, że jeśli tam nie zawalczy, zawalczy na kolejnej Gromdzie. No i na kolejnej Gromdzie zawalczył. Myślę, że pokazał się bardzo z dobrej strony, bo widzieliśmy go, jakie dawał walki. Myślę, że te walki były bodajże jedne z najdłuższych w jego wykonaniu. Stolara wyszedł świeży, no i zrobił robotę. Trochę Nikosiowi zabrakło tlenu, no ale miejmy nadzieję, że chłopak się nie załamie, nie podda się. My już zadeklarowaliśmy, że dostanie kolejną szansę no i tylko po prostu Spinać poślady i jedziemy dalej.
To, co było już za nami dzisiaj, GROMDA Beach, ale termin już jest znany kolejnej gali.
No tak, my termin kolejnej gali znamy. Myślę, że to nie będziemy musieli długo czekać. Dzisiaj go nie chcę podawać, ale myślę, że to będzie pierwsza połowa września. No i co? No i musimy też się zawijać do roboty, bo wiemy, że ile pracy to kosztuje, bo też ta Gromda, która miała w pierwszej wersji się odbyć na plaży, później odbyła się tutaj na hali, też kosztowała nas dużo zdrowia i przeformatowania całego projektu, no ale mam nadzieję, że w ostatecznym rozrachunku wszystkim się podobało, no i cieszymy się wspólnym sukcesem.
Trzy słowa podsumowania dzisiejszego wieczoru.
No było mega zajebiście, jestem bardzo zadowolony. Chwała chłopakom za dobrą bitkę i dziękuję kibicom, że byli z nami. No to jest takie, myślę, taka puenta i podsumowanie tej całej gali. No i cieszę się, że tak licznie do mnie piszecie, do mnie dzwonicie i tak licznie Gromdę oglądacie.
I widzimy się w...
W pierwszej połowie września.
Super. Dzięki bardzo.
Dzięki bardzo, dobranoc.